To samo. Że mam iść na dietę? Powiedz im coś, mamo.
Przestań tam, nie słuchaj, ty rośniesz, dziecino.
Na dietę, bo nalegam na to.
No dobrze, kochanie, może spróbujemy wreszcie się
Jedzenie słodyczy to jest to, co najbardziej lubię.
Dzień dobry, nazywam się Anna Rydzewska, pracuję w przedszkolu Czerwony Kapturek. Tutaj za mną jest pani Justyna Szymborska, pani Paulina Schmidt i pani Marta Kozłowska. I teraz oddam głos tym najważniejszym bohaterom dzisiejszego dnia, czyli naszej wspaniałej Marlence.
Dzień dobry, chciałabym podzielić się swoimi wrażeniami. Uważam, że fakt, że nasze pociechy mogą chodzić do przedszkola Czerwony Kapturek o profilu artystycznym, jest wspaniałym doświadczeniem zarówno dla naszych dzieci, jak i rodziców, ponieważ nasze pociechy mogą zobaczyć, że ich rodzice również potrafią występować przed szerszą publicznością, mając przy tym dobrą zabawę i po prostu walcząc ze swoimi różnymi słabościami. Także serdecznie polecam każdemu.
A Joanna Sierla z tej strony. Bardzo miło mi, że miałam okazję uczestniczyć w tym spektaklu jako rodzic synka, który chodzi do profilu, do Czerwonego Kapturka o profilu artystycznym. My jako rodzice też jesteśmy zachęcani wręcz do tego, aby brać udział w różnych przedstawieniach, aby przełamywać swoje słabości, aby pokazywać swoje talenty i pokazywać tym naszym dzieciom, że warto być otwartym i warto uczestniczyć w różnych artystycznych przedsięwzięciach.
I oczywiście obiecujemy w przyszłym roku, oczywiście będzie dalej będziemy to kontynuować i już zapraszamy tutaj teraz, dziś, październik, listopad, na następne przedstawienie. Będzie jeszcze, jeszcze lepiej, chociaż nie wiem, czy może być jeszcze lepiej, bo dzisiaj było no fajnie, superowo i dziękujemy bardzo.
I polecamy bardzo. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Niezwykle miło mi powitać wszystkich gości w imieniu dyrekcji oraz personelu przedszkola Czerwony Kapturek. W naszym imieniu oraz naszych dzisiejszych bohaterów dziękuję Wam bardzo za przybycie i cieszę się niezmiernie, że możemy wspólnie uczestniczyć w tym jakże niezwykłym wydarzeniu.
W listopadzie ubiegłego roku po raz pierwszy swoimi talentami aktorskimi pochwalili się rodzice dzieci z naszego przedszkola w przedstawieniu pod tytułem Nie ma tego złego. Obiecaliśmy wtedy, że będzie to wydarzenie cykliczne, gdyż przedszkole nasze od zeszłego roku zmieniło profil na artystyczne. I właśnie takie działania oraz inne są nie tylko dobrą zabawą dla dzieci, ale również dają możliwość ekspresji, przełamują barierę niepewności, uczą zachowań społecznych oraz rozwijają poczucie wartości. Gromadzą doświadczenia na drodze do dobra i do piękna.
A dziś pragniemy Państwa zaprosić na przedstawienie pod tytułem O Marlence, co zdrowo jeść nie chciała. I jestem wręcz pewna, że będzie tak samo fantastycznie przyjęte przez Państwa jak poprzednie.
Zanim przejdziemy do głównej atrakcji, chcielibyśmy podziękować naszym wspaniałym rodzicom, którzy dzisiaj wystąpią przed Państwem, za poświęcenie własnego czasu i za zaangażowanie. Dziękujemy również mediom malborskim za to, że są tutaj razem z nami i kibicują nam. Również dziękujemy dowódcy 22. Bazy Lotnictwa Taktycznego w Malborku za udostępnienie nam miejsca. Zapraszamy na przedstawienie.
Wcale nie tak dawno za jedną równiną mieszkała Marlenka ze swoją rodziną. I chociaż przyjaciół zbyt wielu nie miała, to wszyscy wiedzieli, jak się odżywiała.
Szła Marlenka do cukierni prosto ze szkoły. Dzień dobry Państwu. Niestety zawsze troszkę tremy jest na początku, ale tu mamy Marlenkę i myślę, że jeszcze raz można zacząć. Szła Marlenka do cukierni prosto ze szkoły, prosto ze szkoły, prosto ze szkoły. Przy słodyczach ją nawiedzał nastrój wesoły, nastrój wesoły, nastrój wesoły. Co robisz, Marlenko, dobrze to wiesz, że jesteś tym tylko, co ciągle jesz. Cukrami, tłuszczami odżywiasz się, nie widzisz, że niszczysz tym zdrowie swe.
Dzień dobry!
Dzień dobry, co podać, kochana? Jesteś tu dzisiaj trzeci raz od rana.
Poproszę ciasteczka z kawowym nadzieniem, 5 racuszków, babeczkę i pączka z dżemem, do tego 2 lody i banana w lukrze, 2 paczki rodzynek, kilka śliwek w cukrze.
Marlenko, przesadzasz z tymi słodyczami. Dziś jest mecz siatkówki. Chodź i zagraj z nami.
Nigdzie dziś nie idę, koleżanki drogie, bo telenoweli przepuścić nie mogę.
Spróbuj telewizję. Spróbuj. Tak? Spróbuj telewizję na sport raz zamienić. Musisz wyjść na słońce, żeby się dotlenić. Gdy z telewizorem trochę przystopujesz, zobaczysz, od razu lepiej się poczujesz. Wciąż przy komputerze psujesz sobie oczy. Jak oślepniesz całkiem, to nas nie zaskoczy.
Może to niezwykłe, ale tlen jest wszędzie. A powtórki z tego nigdy już nie będzie. Ja mam zdrowe oczy, po co te obawy? A na mecz nie pójdę, bo nie znoszę trawy.
Lecz twoja kondycja jest w tragicznym stanie. Będzie jeszcze gorzej, jak jeść nie przestaniesz.
Przestań wtykać sprawę przestań wtykać głowę w sprawy obcych ludzi, bo któregoś ranka sama gruba się obudzisz.
Co robisz, Marlenko, dobrze to wiesz, że jesteś tym tylko, co ciągle jesz. Tłuszczami, cukrami odżywiasz się, nie widzisz, że niszczysz tym zdrowie swe.
A ja tam nie poddam się bzdurnemu gadaniu. Nikt nie będzie mi truł o odżywianiu. Przecież najweselsze są osoby grube. Nie odstawię tego, co najbardziej lubię. I muszę skończyć z tym w życiu. Jedzenie słodyczy to jest to, co najbardziej lubię.
Marlenka po drodze zjadła, co kupiła. Gdy doszła do domu, jak wilk głodna była.
Marlenko, Marlenko, coś ty za dziewczyna, ciągle jesz słodycze, a nie możesz przestać, kiedy już zaczynasz. Ciągle jesz słodycze, a nie możesz przestać, kiedy już zaczynasz. Marlenko, Marlenko, czemuś tak utyła? Gdybyś zdrowo jadła, gdybyś zdrowo jadła, to byś mniej ważyła. Gdybyś zdrowo jadła, gdybyś zdrowo jadła, to byś mniej ważyła.
Marlenko, Marlenko, cóżeś ty za pani? Choć jabłka są zdrowe, choć jabłka są zdrowe, krzywo patrzysz na nie. Choć jabłka są zdrowe, choć jabłka są zdrowe, krzywo patrzysz na nie.
Hej mamuś, hej tatuś, jak tam wasze zdrowie? Co dzisiaj na obiad? Zjadłabym schabowe.
Cześć, kochanie, no siadaj do stolika. Obiad nałożony. Masz tu wielką pizzę i kotlet mielony. Jemy smacznego. A na drugie danie steki podsmażane. W misce na kredensie chipsy ziemniaczane. No, a co tam w szkole? Jak te dwie klasówki? Widzę, masz zły humor, bo nie jesz surówki.
Surówek nie cierpię, bo są bardzo kwaśne. A dziś była w szkole mowa o tym właśnie. Pani nas pytała, jak się odżywiamy i czy tłustych potraw dużo nie jadamy. A później w cukierni dziewczyny to samo. Że mam iść na dietę? Powiedz im coś, mamo.
Przestań tam, nie słuchaj, ty rośniesz, dziecino. Nie możesz się przejmować swoją zgrabną linią.
Idę do sąsiada, parkiet mu tam kładę, wrócę za godzinę, masz tu dziecko czekoladę. Wracając, kupię paczkę papierosów.
O, to weź jeszcze margarynę i mięso na rosół.
Niezdrowy tryb życia z domu się wynosi. O jedzenie tłuszczów nie trzeba jej prosić. Przed telewizorem i przed komputerem zniszczyła swe zdrowie, choć ma lat niewiele. Więc owoce jedz i warzywa też dadzą ci energii, dobrze o tym wiesz. Musisz zdrowo żyć, więc na basen idź. Trzeba się poświęcić, żeby zdrowym być.
Gdy Marlenki klasa w piłkę sobie grała, ona w saloniku serial oglądała, a chwila za chwilą szybciutko mijały. Dziewczynki się o nią bardzo zamartwiały.
Czemu ta Marlenka tak się zaniedbała?
<clears throat> Bo ona od zawsze w pokoju siedziała. Na wycieczki nigdy z nami nie jeździła. Jak jej ktoś powiedział prawdę, to się obraziła.
To jest przecież niepoważne zachowanie. A, nic jej pewnie nie da nasze gadanie.
Lecz musimy wytłumaczyć tej Marlence, że najwyższy czas wziąć sprawy w swoje ręce. O prawdziwej zdrowej diecie jej powiemy, a później na podwórko ją wyciągniemy.
Dobry pomysł, ale jak jej to powiemy? Powie, że ciągle ją nagabujemy. Jej rodzina jest przecież taka sama, a najgorsza z wszystkich chyba jest jej mama.
No więc chodźmy do niej teraz, przekonajmy jej rodzinę.
Bo ponoć zdrowie jest najważniejsze.
Bo ponoć zdrowie nigdy nie zaginie.
To jest wspaniały pomysł, że aż wykonalny. Niech Marlenka żyje, jak każdy normalny, bo przecież nie może jeść ciągle tylko słodyczy. Jak jej nie pasuje, to niech sobie na nas krzyczy. W życiu człowieka ważne jest wapń i proteiny, szczególnie w jej wieku dla tak młodej dziewczyny. Dobre chude mięso, rośliny strączkowe, wszystko jest pyszne i wysokobiałkowe.
Dobrzy przyjaciele jej nie zostawili, pobiegli do sklepu, owoce kupili i nóg nie szczędzili, do Marlenki gnali, wygłosili mowę i przekonywali.
Żal, żal, żal dziewczyny. Żal, żal, żal dziewczyny, zeszła na psy z własnej winy. Przyjaciele się przejęli, edukować ją zaczęli. Hej, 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 człowieku, lepiej schudnij jeszcze w młodym wieku, no bo później już się nie da, grubym być to straszna bieda. Hej, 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 człowieku, lepiej schudnij jeszcze w młodym wieku, no bo później już się nie da, grubym być to straszna rzecz.
Mamuś, tatuś, gdzie jest mój torcik makowy? On mi zawsze tak dobrze działa na ból głowy.
O, ktoś się dobija. Zaraz drzwi otworzę. Któż to nas odwiedza o tak późnej porze?
Cześć, Marlenko, mamy tu coś dla ciebie. Dzięki temu poczujesz się jak w niebie. To nie żadna nowa gra komputerowa, lecz przepyszna dieta, pożywna i zdrowa.
Co jest tutaj grane? O nie, ja was tu nie wpuszczę. Co wy tu miksturami chcecie jej obrzydzić życie? Pfu!
Nikt nam tu nie będzie zmieniał trybu życia, przecież każdy ma skłonności do tycia.
My nie przyszliśmy tu nikogo torturować, tylko że wszyscy później mogą żałować, że chorzy są, a zdrowi by być chcieli, chociaż swej diety wcześniej zmienić nie umieli.
Bo te wasze ciągłe diety i krytyka zrobią z mojej córki w końcu anorektyka.
Wszystko w nadmiernej ilości jest szkodliwe, więc trzeba zachować proporcje właściwe. Nie za dużo ciastek, nie za dużo mleka, trochę ćwiczeń i sukces gotowy czeka.
O tak, proszę Państwa, to są mądre słowa. Dobra dieta to mięśnie i mądra głowa. Gdy w ciele są nadmierne tłuszczu zasoby, to was może doprowadzić do choroby.
Może rzeczywiście trochę racji macie. W końcu widzę, wy się lepiej na tym znacie. Chyba się przekonam do waszych mądrości. Można też w warzywach szukać przyjemności. A wy razem ze mną, prawda, mamo, tato, też przejdziecie na dietę, bo nalegam na to.
No dobrze, kochanie. Może spróbujemy wreszcie się z ojcem za siebie weźmiemy. Przepraszam was, dzieci, dobrze nam mówicie, że zdrowe odżywianie to szczęśliwe życie.
To prawda, trzeba jeść różnych rzeczy wiele, żeby wyglądać jak człowiek, nie jak ciele. Na śniadanie jak król, obiad jak normalni ludzie, a kolację w wielkiej nudzie.
Z tej oto historii taki morał płynie. Kto się zdrowo żywi, ten nieprędko zginie. Kto pije i pali, choć nie ma robali, właśnie temu zdrowie najszybciej nawali.
Kto ci wciąż kłopoty sprawiał, kto do złego cię namawiał, kto? No powiedz kto? Kto podrzucał ci warzywa i od grubych cię wyzywał, kto? No powiedz kto?
A teraz jedno zdanie rozum przywróciło ci, że zbytnie obżeranie może skrócić twoje dni, twoje dni.
Na śniadanie owocowa sałatka, w sercu radość. Marlena wie, co dla ciała najlepsze, siła i moc. Mango, kiwi, truskawki i banan jak słońce, do picia sok z marchewki, zdrowie w każdej kropli. Marlena ma energię jak wulkan, jak ogień, bo w talerzu same skarby, zdrowie owoców moc, pomarańcze, jagody, marchewki, pietruszki, każdy kęs to radość, życie pełne smaku, pełne siły. Na obiad zupa, krem z dyni, warzywa w parze, brokuły, kalafior, zielony groszek. To nie marzenie, to rzeczywistość. Wszystko jest pyszne, pełne witamin, energii. Marlena zna ten sekret, zdrowie to jej wybór, jej pasja. Marlena ma energię jak wulkan, jak ogień, bo w talerzu same skarby, zdrowie owoców moc, pomarańcze, jagody, marchewki, pietruszki, każdy kęs to radość, życie pełne smaku, pełne siły. A kiedy przychodzi wieczór, czarne jagody na deser. Wszystko jest takie lekkie, z każdej strony pełno serca. Marlena zna klucz do zdrowia, nie potrzebuje czarów, owoców i warzyw na talerzu prawdziwy skarb. Marlena ma energię jak wulkan, jak ogień, bo w talerzu same skarby, zdrowie owoców moc, pomarańcze, jagody, marchewki, pietruszki, każdy kęs to radość, życie pełne smaku, pełne siły. Marlena zawsze w ruchu, pełna zdrowia i siły, bo na talerzu.
Chciałabym tutaj panią dyrektor do nas zaprosić i bardzo serdecznie chcielibyśmy tutaj podziękować naszym rodzicom. Myślę, że tutaj jeszcze głos pani dyrektor oddam.
Tak, ja bardzo dziękuję rodzicom za zaangażowanie. Mam nadzieję, że i dzieciom się podobało to, że ich rodzice występują na scenie. A Państwa zachęcam, żebyście też odważyli się wystąpić może w przyszłych przedstawieniach, bo będziemy to cały czas kontynuować. Także dziękuję bardzo Państwu. My przygotowaliśmy dla Was warzywne bukiety. Tak, do wykorzystania w domu jutro, w niedzielę do obiadku. Dziękuję Państwu bardzo i Wam dziękuję za przybycie.
A moim paniom nauczycielkom za zaangażowanie, bo to jest ich pomysł i ich miłość do teatru. Także dziękuję bardzo Państwu.